No, oglądałem się troszeczkę meczu Atalanty z Empoli, z Dąbrowskim i pomyślałem sobie, kurczę, dzisiaj to jest ten dzień. Czuję to. Z początku chcieliśmy szybko strzelić bramkę, przyjąć prowadzenie i pójść za ciosem. No trochę nam się może nie kleiło pod koniec pierwszej połowy, ale uznaliśmy, że skoro jakoś tam już nam idzie, to może zagramy defensywnie tym razem. Niepotrzebnie biegać z piłką, podawać na oślep. I się opłacało, z tego co widać.
To była jak rozumiem, to była świadoma kalkulacja, żeby w drugiej połowie się zamknąć i czekać na przeciwnika.
To było się. Tak, dokładnie. Chcieliśmy pod koniec już, wyrzucałem piłkę do kolegi tutaj, do Ruja, żeby może udałoby mu się pójść sam na sam. Taka taktyka już pod koniec, żeby chłopaki odpoczęli, żeby ja trochę sobie <laughs> odpoczął i po sprawie. I udało się. 1-0. Tak jak mówiłem wcześniej, potrzebujemy paru meczów, żeby się rozegrać i widać, jak na razie to idzie i mam nadzieję, że do końca tak zostanie, że 0 z tyłu.